Panie trenerze, Piotrkowianin będzie trudniejszym przeciwnikiem niż Zagłębie?
Nie, no zdecydowanie łatwiejszym. Piotrkowianin jest zdecydowanie zespołem w naszym zasięgu, szczególnie na naszej hali. Jest to zespół, który pomimo tego, że w zeszłym sezonie był wyżej od nas, to doznał jednak sporych osłabień.
Po tym przegranym meczu z Zagłębiem, jakie wnioski przed meczem z Piotrkowianinem?
Obejrzeliśmy sobie ten mecz z zawodnikami w trakcie tego tygodnia. Było widać, że nie było takiego pełnego zaangażowania w grę obronną. No i troszkę zabrakło zdrowego rozsądku, bo rzuty, które obronił Świrkula w pierwszych 10 minutach, były oddawane zbyt szybko i z niedogodnych pozycji.
Będzie miał pan do dyspozycji wszystkich zawodników?
W tej chwili, no Stotko po tych dwóch tygodniach wydaje się, że już mógłby w tym meczu zagrać. Dzisiaj podejmę decyzję.
Dostał pan już oficjalną informację ze związku w sprawie objęcia funkcji trenera kadry młodzieżowej?
Sam czekam na oficjalną nominację na to stanowisko.
A nie oficjalnie?
Nieoficjalnie wiem, że takie są projekty Komisji Szkoleniowej Związku.
Dziękuję.